Proszę pana, wiem, że u pana jest wszystko i chciałem pana zapytać, czy jakiś ładny więzienny pasiak by na mnie nie był, bo się wybieram do więzienia i potrzebuję jakiś więzienny pasiaczek. Najlepiej nówka.
Nie da rady.
Nówka. O, tu widzę coś takiego w paski.
O, jest, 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 jest.
Nie, niech pan pokaże, przymierzę. Będzie na mnie... Oj.
A to damski jest.
<laughs> Damski, no, no nie wiem, gdybym chciał płeć zmienić, to się do pana zgłoszę. Nie ma pan nic w tej chwili. Bo wybieram się do więzienia i coś potrzebuję.
Nie, no pasia.
Może być taki przesiedziany, może być też taki. Przechodzony, przesiedziany, o, to pasowałoby do więzienia?
No byłoby.
A spodenki do tego, ma pan też takie wpaski?
Zaraz spodenki, zaraz spodenki. Nie, no chyba nie będzie za
To proszę pana, a mógłby pan zamówić dla mnie w najbliższym czasie właśnie taki ładny pasiaczek więzienny? Bo mam już komplet, mam już szczoteczkę do zębów, mam kubek, mam nocniczek, no mam wszystko, nie mam tylko jeszcze pasiaczka.
Pasiaczek, no.
Bo się wybieram posiedzieć troszkę.
No pasiaczek jest.
No to by było, no ale dół, no bo nie będę, że tak powiem, z gołą tylnią częścią ciała łaził po więzieniu, prawda?
Nie, no zaraz.
Znaczy łaził, no łaził się za to za bardzo nie da, <laughs> ale jak się mówi, przepustki? Nie.
Tak, to trzeba siedzieć, kurde, nie łazić.
<laughs> No tak.
<laughs> Nie da rady.
No nic, to ja się zgłoszę. A widzę, że kutasy piątej lepki już wyszły.
Wyszły już.
To przywieź nową porcję, nową dostawę.
No jakże, już trzeba przywieźć.
Dobrze, dobrze. No to zgłoszę się.
Nie ma sprawy.
Chyba, że mnie wsadzą już wcześniej. Ale nie wiem, czy bez pasiaka mnie mogą wsadzić?
<laughs>
Jak ktoś nie ma pasiaka?
Nie no, to dadzą pasia.
Dadzą?
Dadzą. Kurde, wszystko dadzą, kurde, od góry do dołu.
<laughs> No najpierw muszą dać ładny wyrok, prawda? No wyrok mam zaklepany.
No. No wszystko dadzą, nie ma sprawy.
Czyli nie martwić się.
Nie martw.
Ale niech pan zamówi ładny pasiaczek dla mnie.
No jakiś wymyślimy.
Tylko męski, męski. Żadnych gender tutaj, proszę <laughs> mi nie wciskać.
No, <laughs> dobra.
<laughs> Do zobaczenia wkrótce.
Damskiego nie chcę.
Nie, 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 nie. Nie, ja jestem konserwatywny pod tym względem.
Dobrze. Dobrze.
Zmiana płci na razie nie wchodzi w opcję.
Damy radę, wszystko załatwimy, nie ma sprawy.
Dobrze, dobrze.